A potem zrobił jeszcze burzę. Znaczy się chmurę deszczową, która swoją drogą się nie pojawiła. O, pojawia się wszystko. A potem za chmurą deszczu pojawiła się chmura pyłu. To zwiastowało tylko jedno. Nową epokę. A co sobie myśleliście? Ty, gdzie ta epoka jest? O, dobra. Nie nadziei. To ma być epoka popiołu. To troszkę epok sobie przeminiemy. Dobra. Epoka popiołu nastała. No nawet statystyki fajne jest. No fajne statystyki. Jeden dom powstał. Tylko że przez tę chmurę nic nie widziałem. Ech. I po co ja nasyłałem te chmury? O, jakieś królestwo zostało zniszczone. Trzeba powstać chyba nowych ludzi. Siema ludzie. Więcej ludzi. Zrobię tyle ludzi, że się na tej wysepce nie będą mieścić. Ile ludzi?